Witam serdecznie w moich kulinariach. Dzisiaj zrobimy sobie kluseczki śląskie oraz nadziewane też. Także rozpoczynamy tutaj od warzyw, szczypiorku, przygotowania mięska mielonego. Także wbijamy jajeczko, rozcieramy przyprawy, pieprz kolorowy. Świetnie się nada. Doda akcentu, także szczypiorek również. I podsmażamy powolutku. Robimy tutaj najpierw cebulkę na złoty kolor. Cebulka jest zawsze potrzebna w wielu potrawach, zawsze się nadaje do wszystkiego. I do cebulki dodajemy wędzony boczek w kosteczkę pokrojony. Świetnie się nadaje jako okrasa, nadaje takiego fajnego smaku, dodatku do właśnie klusek. I jest bardzo aromatyczny, bardzo taki intensywny. Nawet jakbyśmy nie dosolili sobie tutaj kluseczek. No i co, mięsko tutaj podsmażamy, żeby było takie gotowe już praktycznie. Mięsko mielone właśnie doszło, jest gotowe już. Odstawiamy na bok, bo mamy jeszcze dużo pracy związanej z tym daniem. Ziemniaczki ugotowane sobie mielimy w maszynce i tak to wygląda. Dzielimy na 4 części. Oczywiście w 1/4 wsypujemy mączki ziemniaczanej. Ja dałem 2 jajeczka do tego i wszystko mieszamy na jedną litą masę i zawijamy. Oczywiście wrzucamy do gotującej się wody, lekko osolonej. Jak wypłyną, są gotowe. I tu mamy oczekiwany efekt. Życzę smacznego i do następnego kulinarnego mojego odcinka. Pozdrowionka, cześć.